Jesteś początkującym streamerem, a chcesz, żeby twoje streamy były naprawdę bardzo ciekawe i się wyróżniały? A może jednak jesteś profesjonalnym streamerem, ogląda cię naprawdę mnóstwo osób, ale nie chcesz wydawać mnóstwo pieniędzy w różne animacje, overlaye i tak dalej. Jeżeli tak, to ta paczka jest właśnie idealna dla ciebie. Hej, cześć, witajcie na kanale Kamil Nalepa, witam was bardzo, bardzo serdecznie po takiej troszku nie takiej połowicznej przerwy, że tak to nazwę, pół tygodnia mnie nie było, nie wiem, czy zauważyliście, czy też nie, ale właśnie w dniu dzisiejszym przychodzę do was z nową paczką, którą wykonałem. Robiłem ją w około 12 godzin, zacząłem w sobotę o godzinie 17 około, dzisiaj skończyłem o godzinie 20:30, no z przerwą na spanie około tam było 8 godzin, to nie wiem, możecie sobie policzyć, ale to nieważne. Słuchajcie, przychodzę do was właśnie dzisiaj z paczką dla streamerów, czyli jeżeli rozpoczynacie swoją karierę na YouTubie, bądź też jesteście już naprawdę bardzo znani, dużo osób was ogląda i tak dalej, i tak dalej, i chcecie właśnie, żeby wasze transmisje były jakoś bardziej ciekawsze, bardziej ładniejsze, przyjemniejsze, piękniejsze, to przychodzę do was właśnie z dwoma rozwiązaniami. Tak też w dzisiejszym odcinku chciałem wam powiedzieć, że stworzyłem kolejną nową paczkę, a nawet i dwie paczki, którą rozdzieliłem na wersję darmową i wersję płatną, tak jak to było w moim przypadku, tak jak po prostu było to w przypadku mojej poprzedniej paczki animacyjnej. I słuchajcie, możecie wciul dużo wydawać pieniędzy na różne grafiki, na jakieś przejścia, animacje i tak dalej. I to się mieści w granicach około 200 zł, 150, bądź też po prostu pobrać paczkę, która znajduje się w opisie, za darmo pobrać ją oczywiście, bądź też po prostu możecie zakupić wersję premium, która kosztuje 30 zł. Jest to naprawdę bardzo niska kwota, jeżeli chodzi o ogrom elementów, ponieważ w tej płatnej znajduje się 50 elementów, znajdują się tam piosenki do donate'ów, znajduje się tam około 5, nawet więcej overlay, 4 miniaturki. Zaraz oczywiście wam będę mówił i na ekranie będą wam się pokazywać te wszystkie elementy, żebyście byli świadomi, co się w tym znajduje. No i słuchajcie, chciałem powiedzieć, że po prostu wydaje mi się, że 30 zł za naprawdę ten ogrom tych wszystkich elementów w porównaniu na przykład do moich takich prywatnych zamówień, gdzie za sam jeden overlay biorę 30 zł, a za przejście na przykład od 20 do 50. Tak też tutaj przejście, animacji, wszystko, macie totalnie wszystko w cenie 30 zł, nie więcej, nie mniej, tylko i wyłącznie 30 zł. Gadać mogę naprawdę dużo, ale tu chodzi o to, żebym wam wszystko przedstawił. Dzisiaj właśnie będzie taki szybki początek, ponieważ chcę, abyście zobaczyli jak najwięcej właśnie z tej paczki, no i może kogoś ta paczka zainteresuje. Co do metody płatności i tak dalej, wszystko oczywiście się znajduje w opisie, ja tutaj też nie będę się jakoś rozgadywać w ten temat. Rozpoczynamy właśnie teraz pokaz tych wszystkich animacji i tak dalej, a później wam przedstawię oczywiście, jak to pobrać, jak zainstalować i tak dalej, jak tam poedytować różne rzeczy i tak dalej, dla osób, które sobie postanowią pobrać. Także tak, zaczniemy od paczki płatnej, później przejdziemy do właśnie tej całej paczki darmowej. No i w płatnej znajdują się takie sceny, jak zaraz zaczynamy. Zaraz wracam, koniec live w dwóch stylach, w jednym takim bardziej RGB, bądź też takim bardziej 2D, w którym po prostu ten napis znajduje się w laptopie. Możemy również odliczanie w tym laptopie zrobić i tak dalej, i tak dalej. To wszystko zależy od was. Także to są takie bardziej Animacje na scenę, na początek live'a, na koniec, w trakcie. Takie właśnie rzeczy na pewno się przydadzą. Następnym takim jakby działem, podziałem, nie wiem jak to tam nazwać, zrobiłem sobie miniaturki, a dokładnie 4 miniaturki. Mamy taką normalną miniaturkę do codziennych live'ów, mamy również miniaturkę do oceniania lub promowania kanałów, do grafik na żywo, no bo wiadomo, kanał tutaj jest troszeczkę graficzny i dużo osób się lubi mną inspirować, także jeżeli ktoś też by chciał robić sobie live'y z grafiki, to może sobie również taką miniaturkę ogarnąć, bądź też jest tutaj miniaturka do Ome TV. Przechodząc do overlay, pomyślałem tutaj naprawdę bardzo, bardzo grubo, żeby to wszystko Wam się opłacało. Są tutaj nie tylko overlay na kamerkę, który się prezentuje tak, overlay na ekran, overlay na Ome, ale również jest tutaj overlay na nagrody, overlay na telefon, jeżeli byśmy chcieli sobie nagrywać swój głos oraz ekran telefonu, bądź też jeżeli ktoś chce sobie streamować z telefonu i ma tylko telefon, to również w tej paczce znajduje się właśnie overlay na tylko i wyłącznie sam telefon. Przechodząc dalej, również w tej paczce znajdziecie muzyki do donate'ów. Mam tutaj 6 takich muzyczek, których raczej nikt na YouTubie nie posiada, bądź też one po prostu nie są jakieś bardzo popularne, ale naprawdę wchodzą w ucho. No i myślę, że do takich fajnych kwot można je ustawić. Mamy również odliczanie, które mówię na początku, w stylu RGB bądź też takim tabletowym oraz oczywiście przejście pomiędzy scenami. Chciałbym jeszcze dodać, że Perczyk, linka oczywiście do niego znajdziecie w opisie, podesłał mi kilka swoich pomysłów, które jeszcze mogłyby się znaleźć w tej paczce, także możecie też mu to wynagrodzić, zostawić subika w zamian. No i teraz zapytacie jeszcze, jak to jest z pobraniem, z edycją i tak dalej. Ogólnie jest tam dużo elementów wyrenderowanych, także jeżeli ktoś właśnie nie posiada tych programów, bez problemu jest w stanie pobrać bądź też zakupić. I tam również w tym folderze znajdują się już te wszystkie wyrenderowane opcje. Po prostu projekty są, jakby ktoś chciał sobie coś kiedyś zedytować, pozmieniać czy coś, to wszystko jest do waszej dyspozycji. Także nie martwcie się, jeżeli nie macie After Effectsa, macie Photoshopa, to nic się nie stało, dalej będziecie mieć na przykład swoje jakieś tam projekty z Photoshopów. No niestety projektu z After Effectsa nie odpalicie, ale tam tylko znajdują się właśnie te animowane rzeczy, które są zrobione na podstawie Photoshopa, więc nie macie tutaj o co się martwić. Przechodząc do darmowej paczki, mamy również scenę zaraz zaczynamy, ale już nie animowaną, tylko właśnie normalną. Mamy zaraz wracam, koniec live, wszystko w takim samym stylu. Mamy również miniaturkę do live'a, tylko jedną, oraz overlay na kamerkę oraz overlay na ekran. Także mam nadzieję, że właśnie coś takiego Wam się spodoba. Myślę również, że właśnie cena za tą całą paczkę też nie jest jakaś wielka z kosmosu, nie jest to jakieś 100 zł, 50, tylko 30. W takiej samej cenie jak kiedyś poprzednio robiłem paczkę, tylko że ona miała jakieś 5-10 elementów, a ta ma nawet 50, a z projektami licząc nawet 70. Także jeżeli ktoś z Was chciałby pobrać tą paczkę, no to oczywiście bardzo serdecznie Was zapraszam, nie ma tam żadnego znaku wodnego, po prostu jest za darmo z dobrego serca i możecie sobie pobrać. A jeżeli chodzi o właśnie wersję premium, to wydaje mi się, że ta cena 30 zł W porównaniu do mojej poprzedniej paczki, która miała 5 efektów i też kosztowała tyle, może 7 miała, to 30 zł za naprawdę taki ogrom elementów, 50 około z projektami 70. No nie oszukujmy się, za 30 zł w takiej cenie to na pewno jednego overlaya otrzymacie, a tam macie naprawdę ogrom tych wszystkich animowanych rzeczy, macie projekty, także jeżeli chcecie być jeszcze bardziej oryginalniejsi, to właśnie możecie w tych projektach sobie pozmieniać coś do swojej dyspozycji. Ja wam zaraz pokażę, jak mniej więcej dysponować tymi projektami, jak to działa, jak naprawiać niektóre błędy i tak dalej. Także jeżeli ktoś jest jeszcze zainteresowany, to może oglądać dalszą część, a jeżeli ktoś oczywiście chce pobrać tą darmową, to jeszcze raz bardzo serdecznie zachęcam. Możecie oczywiście wyrazić swoją opinię w komentarzach, bo po to są również te komentarze, ja wszystkie czytam, serduszkuję. Albo dobra, teraz może przerwiemy troszkę te serduszka, bo teraz jest taka sytuacja na YouTube, jaka jest, te wszystkie hakerstwa. Jeżeli chodzi o właśnie metody płatności, no to wszystko znajduje się oczywiście w opisie, ale tak czy siak przyjmuję wszystkie metody płatności, czy to SMS-y, czy to PayPale, czy to przelewy, czy to Paysoft karty, wszystko, totalnie wszystko. Jeżeli chcecie zakupić, cały poradnik znajduje się w opisie. Także teraz Was zapraszam bardzo serdecznie do mojego komputerka i Wam przedstawię, jak właśnie zedytować te wszystkie elementy. Ok, a więc znajdujemy się już właśnie przy komputerku, no i sobie właśnie wyjdziemy teraz do tego folderka, który się znajduje tutaj. Wy oczywiście na początku po pobraniu będziecie mieć to go spakowanego, ponieważ on waży normalnie 10 giga z tymi wszystkimi animacjami i tak dalej. Po skompresowaniu on waży giga 72, także po prostu szybciej on się wam zainstaluje na komputer. No i teraz tak, wchodzimy sobie właśnie w tą paczkę. O, sorry. Wchodzimy sobie w tą paczkę. No i tu widzimy kilka folderków, no i tutaj jak widzicie projekt do After Effectsa. No i zacznijmy od początku. Adobe After Effects, Autosave, no to ogólnie tego nie ruszajcie, tutaj są moje autosave'y. Co jakiś czas jak robiłem Ctrl S albo wyłączałem Aftera, włączałem, to tutaj się zapisywały. Także tam tylko jak wejdziecie, to po prostu jakieś tam będziecie mieć ten projekt po prostu w jakiejś tam po prostu edycji niedokończony. Dobra, przechodzimy dalej. Miniaturki. Mamy tutaj kilka miniatureczek, jak widzieliście na początku. I teraz tak, klikamy sobie dwa razy w ikonkę właśnie pliku projektu do Photoshopa, czy tam powiązanego z Photoshopem. Odpala nam się Photoshopik, proszę bardzo. I teraz tak, tutaj mamy warstwy, wszystko ładnie podpisane, światło, światło, Photoshop, zdjęcie. I teraz tak, jeżeli chcemy sobie wrzucić jakieś nasze zdjęcie, po prostu wrzucamy zdjęcie, klikamy plik, pyk, plik, umieść osadzone, wybieramy jakiś tam plik, wrzucamy, wycinamy i teraz tak, jeżeli chcemy nanieść taki sam efekt jak mamy tutaj, to ustawiamy sobie po prostu nasze zdjęcie w tym miejscu, proszę bardzo, następnie klikamy prawym przyciskiem myszki, kopiuj styl warstwy, a następnie jak już wrzucimy właśnie nasze zdjęcie, klikamy prawym przyciskiem myszki, wklej styl warstwy i wtedy właśnie takie coś nam się, po prostu nasze efekty się nałożą i tyle. Tutaj możemy oczywiście, jak klikniemy T na klawiaturze, możemy oczywiście sobie napis zmienić, to wszystko do wyboru, do koloru, wszystko, totalnie wszystko jesteście w stanie tutaj zmienić. I tak właśnie wyglądają wszystkie miniaturki. Jeżeli chodzi o muzyki na donate, tutaj się znajdują różne muzyczki, możecie sobie odsłuchać. No i teraz tak, klikając w overlaye mamy tutaj jako zdjęcie, czyli mamy pyk, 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 jako zdjęcie overlaya, możemy go sobie właśnie nanieść na, możemy sobie właśnie to nanieść na nasze OBS-ki. Możemy też w stylu RGB, w sensie już takim zmieniającym kolorki, oczywiście tutaj wszystko jest zapisane. To tutaj mi się ścina, ale jak wrzucimy do OBS-ka, to wszystko będzie git. Zaraz wam mogę jeszcze zaprezentować, jak wrzucimy do OBS-ka i tak ładnie zmienia kolorki. Jeżeli chodzi o projekt, to oczywiście sobie klikamy dwa razy w ikonkę, pojawia nam się takie coś, no i tutaj mamy takie coś, tutaj, <laughs> kurde, wszędzie takie coś. Klikamy off, klikamy to i możemy takie coś zapisać. Tutaj mamy zapisane rameczki, czyli te takie tutaj białe. Pod edit mamy ogólnie te wszystkie rzeczy, ale to nie oznacza tak, że wiecie, wyłączamy to i cała ta konstrukcja się wywala, tylko wszystko jest osobno rozdzielone, jak widzicie. Tylko wszystko znajduje się, ojojej, w tej grupie tak spakowane do jednej grupy i ten cały efekt jest dopiero nałożony na tą grupę, także bez tego efektu to się prezentuje tak i to wszystko, ojojoj, i to wszystko właśnie jest złączone w jedno, także tak to się prezentuje. I tak właśnie wygląda każdy projekt z overlayem. Przechodząc dalej, mamy pliki do animacji. Tutaj ogólnie nie polecam nic dotykać, a już przeważnie usuwać. Tutaj zostawcie tak jak jest. Tutaj możemy sobie oczywiście wejść w overlay animowany, jeżeli byśmy chcieli sobie coś pozmieniać w naszym overlayu, na przykład łapkę zmienić na jakąś inną ikonkę i tak dalej, to już bardziej w tym projekcie niż w tym projekcie wcześniejszym, czyli overlayem. Nie, nie, nie. Jeżeli chcemy już te animacyjne rzeczy zmieniać, to zmieniamy właśnie w pliki do animacji. Przechodząc dalej, mamy sceny i tutaj mamy w postaci 2D, czyli po prostu, znaczy w postaci zdjęcia, mamy w postaci właśnie projektu, mamy w postaci MP4. Ogólnie mi się zauważyłem, zawsze to ścina, ale to chodzi w 60 klatkach, także nie macie się o co bać. Tutaj mamy oczywiście takie coś, oczywiście też płynniej chodzi. Po prostu ja tak zawsze mam, że jak coś odtwarzam, to mam lekkie lagi. No i co, klikamy sobie dwa razy, odpala nam się projekt i tutaj mamy oczywiście zapisany tablet, czyli cały tablet i możemy sobie wszystkie rzeczy w tablecie ustawiać, socjale, czyli wszystkie te miejsca, a background to cała tutaj te tło całe. Na przykład jeżeli chcemy sobie zmienić koniec live 2, odpalamy tutaj, oczywiście możemy dodać również top donate, last donate na początku filmu bądź live'a lub też na końcu. No i oczywiście koniec, tutaj live, obydwa napisy, tutaj turn off, czyli ta rameczka jest, w ogóle nie wiem, czemu jest nazwany turn off, no nieważne, jeżeli to wyłączymy, klikamy edit, to oczywiście mamy to samo, także chyba że jeżeli byście chcieli sobie edytować. Jeżeli wyłączymy tą warstwę, tą całą grupę, to znika po prostu ikonka i cały ten czarny prostokąt i to wszędzie tak znika.
Zauważcie, że tutaj wszystko to zniknęło, kiedy to wyłączyliśmy, a background, czyli całe te tło za nami. No i tak wszystko działa w każdym tutaj przypadku. No i na końcu właśnie tutaj mamy nalepa Stream Pack. Pozwólcie, że ja sobie odpalę w starszej wersji, żebyście wy, posiadając albo 2020, 19, 18, mogli po prostu właśnie otworzyć tą całą paczkę, bo zauważyłem, że jakbym zrobił samemu w 20, to właśnie później osoby, które mają 18, nie byłyby w stanie tego otworzyć, także odpalmy to. I teraz tak, może też u was pojawić się taki błąd, że po prostu nie wczyta tych plików, czyli będą takie jakby, nie wiem, taki efekt telewizji, nie wiem jak to nazwać, no i po prostu te pliki nie będą się wczytywać. Zaraz wam pokażę, jak to właśnie naprawić, żebyście nie mieli z tym żadnego problemu. Oczywiście zawsze w odpowiedzi na maila po zakupie, oczywiście, kurde, co ja dzisiaj się tak powtarzam. Wtedy otrzymacie właśnie taki link do poradnika, jak to naprawić, tak czy siak, jeżeli ktoś by nie oglądał tego filmu do końca. Dobra, odpala nam się cały projekcik, poczekamy chwileczkę. Niech się tutaj wszystko ładnie załaduje, Open Project, tutaj nam się wszystko ładnie wczytuje. No i teraz tak, po wczytaniu znajdujemy się już właśnie w naszym Adobe After Effects. Tutaj jak coś nie wyświetla, to troszeczkę musicie kursorem poruszać i zaraz się powinno tutaj właśnie to wszystko wczytać. I teraz tak, jeżeli wejdziecie do After Effectsa z tym projektem i nie będziecie mieć tutaj właśnie, no po prostu licznik wam się na przykład nie będzie cały wyświetlać, a będzie po prostu taki efekt telewizji czy coś takiego, no to wtedy tutaj w wyszukiwarkę musicie wpisać M i S. Jeżeli tutaj będą takie pliki właśnie, to klikamy sobie prawym przyciskiem myszki, wybieramy sobie następnie opcję Replace Footage. Jeżeli tutaj mamy koniec live, to wybieramy sobie tutaj koniec live. Jeżeli chodzi o koniec live, to się znajdują one w scenach. I wtedy wszystkie te sceny tutaj, one się wam załadują i nie będziecie mieć problemu. Później na przykład jeżeli będziecie chcieli wczytać overlaya, to wystarczy, że obojętnie jakiego pierwszego lepszego overlaya wczytacie, ale lepiej byłoby, jakbyście go wczytali z tutaj pliki do animacji i te overlay jakbyście wczytali, to byłoby o wiele, o wiele lepsze. Wystarczy jeden plik z całego foldera wybrać i wtedy wszystkie właśnie te się pliki załadują. Dobra, jeżeli chodzi o te tutaj miejsca, to tutaj oczywiście mamy licznik odliczania live'a do początku, także tutaj nic ciekawego nie ma. Przechodząc dalej, mamy tutaj przejście, które się prezentuje tak, pewnie już tam widzieliście. No jeżeli będziecie chcieli sobie je wyrenderować, Ctrl M trzymamy, znaczy klikamy na klawiaturze, wyświetla nam się takie okienko, klikamy Best Setting, tutaj wybieramy sobie opcję 60 klatek, OK, następnie najważniejsze RGB plus alfa wybieramy, żebyśmy po prostu mieli te przezroczyste tło, AVI zmieniamy na Quick Time, również bardzo ważne, wtedy animacja będzie mniej ważyć, klikamy OK, a na końcu klikamy w tym miejscu i wybieramy miejsce, w którym ma się nam ta animacja zapisać, klikamy render, ona się renderuje i tyle. Dobra, przechodzimy dalej, mamy zaraz, zaczynamy odliczanie i teraz tak.
Jeżeli chcemy zmienić ten napis, to w tym przypadku jak tutaj są, zaraz zaczynamy wszystkie TTT, zaraz wracam i koniec live. W tym przypadku nie byłem w stanie zrobić również takiego podziału, ale wam pokażę, jak to zrobić, bo to jest naprawdę bardzo łatwe. Jeżeli chcemy zmienić ten napis, klikamy sobie tutaj w tablet dwa razy, następnie klikamy dwa razy w napis i teraz tak, możemy sobie wyłączyć obydwa na dole te warstwy, a kliknąć sobie oczko przy tej 00 i teraz mamy odliczanie. I teraz jak zauważycie, wrócimy sobie do tego, zaraz zaczynamy bądź też odliczanie i teraz mamy właśnie odliczanie naszego live'ika. Także w takim stopniu jesteśmy po prostu, no, czyli tak po prostu możemy zmienić właśnie nasz napis. Klikając tutaj wybieramy również te dwie opcje, klikamy Ctrl T i możemy sobie zaraz wracam wybrać. I również właśnie po powrocie do tego projektu już to nam się zmieni. Ja zrobię tutaj Ctrl Z na wszelki wypadek. No i git. Tutaj nic raczej nie ma co ruszać. A przechodząc właśnie teraz do overlay, mamy tutaj wyłączone RGB i włączone RGB. Jeżeli mamy tutaj oczko na włączonym, no to jak widzicie zmieniają nam się kolorki. Jeżeli to wyłączymy, a włączymy to, no to mamy po prostu prosty overlay. Także jak kto woli, do wyboru, do koloru. Bardziej ta opcja się sprawdza w tych momentach, kiedy chcemy, aby właśnie takie tło się nam ruszało, a chcielibyśmy, żeby tutaj ta ramka nie zmieniała kolorku, także włączamy sobie to, to wyłączamy, no i zobaczcie, wszystko ładnie działa. I to jest w każdym z przypadków, w każdym overlayu, tak to właśnie działa. Także starałem się właśnie to zrobić najprościej dla wszystkich osób, które nie ogarniają totalnie After Effectsa i żeby sobie po prostu mogły to zrobić w szybkim stopniu, ale niektóre rzeczy wyrenderowałem i się one tutaj znajdują, na przykład koniec live, czy coś tego typu. Niestety resztę będziecie musieli sami sobie to sprojektować i tak dalej, ponieważ też ta paczka dużo by ważyła, ale co najważniejsze, overlaye wszystkie tutaj są wyanimowane, te pliczki właśnie tutaj co się znajdują są to overlaye, które zmieniają kolorki, a w scenach tutaj mamy te końcówki live'a zrobione. Mamy w stylu zdjęcia, a mamy również w stylu nagrania. Jak to woli, do wyboru, do koloru, to od was właśnie to wszystko zależy. Ok, a więc dziękuję wam bardzo serdecznie, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Jeżeli filmik wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem na moim kanale, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo milutko. A ja się tymczasem z wami żegnam, trzymajcie się, do następnych filmów, no i cześć.